Te pistolet jest i mama też tam jest.
I jeszcze Justynka jest. I tutaj pistolety. Słuchajcie, dzisiaj oczywiście mamy dylemat, co zabrać na wycieczkę na zakończenie roku szkolnego.
Tata, ty to źle powiedziałeś, sorry, że ci przerwę. Ale jutro Justyna ma urodziny i ta, ten wyjazd jest z okazji Justyny trzecich urodzin.
No. Z, u, z okazji trzecich urodzin i jest dylemat, co zabrać na wyjazd.
Jak myślicie, gdzie jedziemy?
To.
To musimy wziąć.
O, siema Sebastian.
Musimy wziąć okularki dla Antka i Justyny.
No, takie do pływania.
Justyna, pokaż, co tutaj ma.
Tego bierzemy, tak? Klasa.
Mhm.
Uuu.
Jasne.
Mm, Justyna, zobacz, klas jest. Mm.
Jasne. I książkę tą biorę.
Justyna, tu co tu bierzemy?
Sebastian napisał, siema Antek.
Siema.
Które wybierasz dla ciebie, które dla Antka?
Mm.
Ja chcę to.
Potem kolega drugi napisał, hej, hej, hej.
Nie, nie, Synek.
Fioletowe dla dziewczyny.
Ale mama mi się on się podoba.
Siemka, cześć Wiktor. Antoś jeszcze zabiera książkę na wyjazd. Tutaj jakaś była awantura. Awanturro.
To jest dla ciebie, a to jest
Czyli co bierzecie? Pokaż Antoś, co to masz? Co to jest? Takie koło ratunkowe.
Zobaczcie, co bierzemy.
A czemu akurat zebra? Co bierzesz, karabin? <laughs>
Tata, dobre przygotowanie.
O, no szampan.
Justyna, co to jest?
O, koledze się kombajn spalił.
Kola.
No to niedobrze.
To się spali?
Jak to się stało? Kombajn. A to już kosiliście?
Aha.
Czy jak to się wydarzyło? O, kolega też ma tego klasa małego.
Tata, uwaga.
A, a kolejny kolega Wiktor dostał świadectwo Antoś z czerwonym paskiem. To znaczy, że był taki bardzo dobry uczeń. Że czerwony pasek, że, że takie bardzo dobre świadectwo, wiesz?
Mhm.
Kolega kolejny przyszedł do czwartej klasy, z trzeciej, gratuluję.
<laughs>
Co robicie? Zaraz będzie u mnie burza. Nie, my sobie siedzimy. Tam sąsiad cofa. Albo żarcie przyjechało do kogoś. Nie, projekt, projektowanie coś tam. Generalnie zastanawiamy się, co wziąć jutro na wyprawę, na urodziny Justyny, nie? Dzień dobry, cześć Radek. Boberix do szóstej klasy teraz, no to nieźle. Też pamiętam te czasy.
I mamy pistolety.
Ja przeszedłem do siódmej klasy, a wiecie, że ja też chodziłem osiem klas, nie? Ja też chodziłem osiem klas, słuchajcie, tym systemem, co wy teraz, jest sto razy lepszy. Nie wiem, mi się tam, bynajmniej, chociaż nie byłem tam w gimnazjum, ale mi się wydaje, że to jest lepszy, bo od razu idziecie z podstawówki do szkoły średniej bez tego zbędnego gimnazjum.
Dostałem czerwony pasek i dostałem osiemdziesiąt złotych i zdałem do piątej. Gratuluję!
Jak świętujecie?
Jak świętujecie? Słuchajcie, co dzisiaj będziecie robić? Czy będziecie... Antoś, patrzcie, już się e, zastanawiał, jaką książkę tutaj wziąłeś. Już się gdzieś tutaj...
Nie, tata.
No jak to nie? Widziałem, że się tak spoglądałeś. O! Uwaga! Kolega jest na Ukrainie. To pewnie, nie wiem, czy na wakacjach może? O co, uderzyłeś się? Ojej, o półkę, dobra.
Ja chciałem wziąć to.
To? Uważaj! Bo tutaj...
To do złożenia.
No dobra, pokaż. A, to czego jeszcze nie złożyliśmy. Chociaż już dawno miałem to zrobić. Czyli ten traktor.
Ła, trochę mnie, mnie boli głowa.
No, uderzył się. Czyli tego Lego City, którego już miałem złożyć.
To już po raz kolejny.
Muszę go... Oj! Ale to mnie nie zdara.
Antoś, pochwaliłeś się, co dostałeś w szkole?
Przepraszam.
Zobaczcie, jaką Antoś dostał.
Ale dostałem na wakacje, mam zrobić tą książkę.
O!
Antoś dostał taką książkę i pani chce to zobaczyć po wakacjach.
A to jest pamiątka. No to co, ona chce pamiątkę zobaczyć?
A najlepsze jest to, że taka trochę kiepska ta pamiątka, bo mówię, nie będzie jego pamiątką, bo po co nam zużyta książka będzie.
No. No właśnie, no właśnie. Kolega był w Czechach, inny na, serwer naprawiać.
Wie.
No przecież serwer jest naprawiony. I na TeamSpeak gadać. Nie gada się już na TeamSpeaka, tylko na Discordzie.
Antoś, masz pusto w plecaku?
A, ko kolega ten. John, John Deere jemu się spalił i teraz musi kupić John Deere'a, mówił. Napisał. Dobra, Antoś. To męska decyzja teraz. Czekaj, kop kopyta wezmę.
No, już mam. Mama,
Co bierzemy na tą e, wyprawę?
No nie wiem.
Dobra, książka jest z dinozaurami.
Książkę?
Gdzie on jest?
Dobra.
To nie
Weszło, może wyciągnij tam z plecaka, co tam masz.
Nie, ja już nic tam miałem.
No.
Uważaj na główkę, Justyno.
Kolega zdał do siódmej. Mamy serwer na Discordzie. Ale nic tam się nie dzieje. Trzy osoby są.
No ja powiedziałam, że nie mamy już.
Ale macie dużo na półce bruderów. No, tak się nazbierało.
Jeszcze w szafie trochę jest.
Jeszcze w szafie.
Lala jest. I co?
Dobra, Antoś, co tam jeszcze? A, ty go włożyłeś tutaj, tak?
Tam może go już...
O, to się kończyła, ale to nic chyba.
A, coś ci się tutaj oderwało.
Dobrze. A nie, to, to doczepimy, to doczepimy.
Wyciągnij tą koszulkę. Wyciągnij tą koszulkę z tej kieszonki.
No. Siema.
Antoś,
Siema również Sebastian.
wyciągnij tą koszulkę z tej kieszonki. Czy ty dobrze słyszysz?
Z jakiej kieszonki koszulkę?
Ski...
No, którą przed chwilą zamykałem?
Ja zrozumiałem z kiszonki.
Zam, otwórz tą kieszonkę, gdzie dałeś Leksiona, czy coś tam. Klasa.
No.
Była tam pod spodem koszulka. Na wyjazd do zoo, jakby się coś wydarzyło.
Wybierzcie mi. A, to dlatego nie chciał mu wejść.
Dziękuję, pozdrawiam.
<laughs> Jutro kogoś urodziny. Jutro Justynka ma urodziny. Nie, nie, Justysia? Ty też się pakujesz w swój plecak?
Pistolet, nie wiem, czy mi wejdzie.
Co bierzesz?
Super.
Pistolet.
Ale słuchaj, to nie, to coś tutaj się źle pakujemy.
A co, karabiny?
Albo pakujesz się w plecak taki.
Karabiny też bierzecie?
Ale słuchajcie, albo się pakujesz... Antoś, czy ty mnie słuchasz?
Tak?
Nie zapomnijcie wyjąć śniadania z plecaka.
Chyba dzisiaj nigdzie nie pojedę.
Tam śniadania nie ma, Antoś już ma dawno.
Nie, Antek codziennie śniadaniówki ma wyciągać, chociaż mój brat kiedyś trzymał chyba przez prawie wakacje całe.
No. Co u ciebie, Antek? Pozdrawiam ciebie i pana i pana. U nas wszystko dobrze, Antoś. Co u ciebie? Jak tam leci?
Dobrze.
<laughs>
Antek, teraz mnie posłuchaj, co ja do ciebie mówię.
Tak.
Nie możemy wam powiedzieć, gdzie jedziemy, bo jeszcze dzieci nie wiedzą, bo to jest taka niespodzianka.
Antoś, czy ty bierzesz te rzeczy na basen, chcesz wziąć książkę, albo się pakuj yy,
Cholera jasna.
Na basen!
na wodę, no. Mówię ogólnie basen, wodę.
No, Antoś, co bierzesz jeszcze?
Słuchaj, albo się pakujesz do wyjazdu tam, albo bierzesz zabawki sobie do plecaka i książki.
Ale on nie wiedział w sumie, gdzie jedziemy, no to nie wie, nie.
No on wiedział, że jedziemy nad wodę.
No, jaki kombajn mam wybrać? No nie wiem, to musisz, zależy ile masz siana.
Antoś, header spadnie, czy jak to się nazywa.
Teraz idzie do pierwszej. No pewnie, że do hotelu jedziemy.
Antoś, tu.
Kupimy sobie hotel, wybierzemy
Tu spadnie, zobacz. Ta sieczkarnia.
i ten.
Postaw na biurku później.
Taki wiecie, chociaż taki wy, wypad, czyli co?
Bierzesz jakiegoś brudera?
Nie.
Dzisiaj żadnego brudera?
Mhm.
Stiku?
Mhm.
Przestań, nie bierz książki, nie będziesz studiował nie wiadomo ile.
No i...
Patrzysz się na te książki.
Antoś tam.
Justyna, ty co bierzesz?
Tak, życzę zdrowia, pomyślności, dużo prezentów. Dziękujemy ci bardzo.
Dziękujemy. Tak naprawdę jutro jest, ale my już powoli zaczynamy świętować.
Mam dwa miliony, no to na pewno będziesz wiedział, co z tym zrobić, ja ci nie powiem.
Bańka, dwie bańki. O, Antoś, co tam wyciągasz? Antoś chyba w kurierkę będzie szedł.
O. A, czyli te dwa, tak? Samochody bierzemy. Czyli tego FedExa bierzesz i policję, dobra.
Dobra. O, kurnik.
Agro, jak będę miał wolną chwilę, to, to zerknę.
Justyna, ty co bierzesz?
Kto czeka na żniwa? Chyba wszyscy! My też czekamy! Już niedługo.
Justyna, co bierzesz do swojego małego plecaczka?
Co bierzesz, Justynka?
Nie wiem.
Nie wiesz. Antoś chyba bierze ten karabin, co?
Okulary myślisz?
No ale ja to tata, tata ja z tą książką już przestanę <laughs> chyba.
Do, do strzelania. No to dobra, to zamiast wiedzy trzeba wziąć coś konkretnego, czyli karabin z celownikiem kolimatorowym i laserowym i dołączaną latarką. Tak, Antoś? <laughs> Albo z podpinanym od dołu granatnikiem.
Poczekaj, chyba muszę tą butelkę wykręcić.
A czemu?
No bo, no bo on się nie mieści, wystaje mi z plecaka.
A, no to dobrze, odłącz magazynek. Bardzo dobrze.
Czyli co, jednak tu się pakujesz na basen, tak?
O tak.
Tak, dobrze.
Dobra. Justynka ma trochę za mały plecaczek, co Justynko?
Mm.
<laughs> Antoś, to może Justynki też karabin weźmie.
Nie ma za małego plecaczka. No.
A muszę odkręcić.
Okej, odkręcaj. Justyna weźmie okularki, to weź jeszcze Antosia koło.
O, kolega trzy tysiące zebrał, trzy lata zbierał, Ania.
O.
Nieźle.
I co, inwestuje w kompa?
No, nie wiem, coś sobie tam pewnie kupi. Może jakiś motor albo coś.
Tata, podaj Antosia koło, jak możesz, ratunkowe. Justyna go weźmie.
Do swojego plecaczka. On ma zebrę?
Dobra.
Okej.
Co jest prawie maksymalne zużycie ramu?
Czekaj, czekaj. Zrobimy do...
A okulary mogę ja Nie, ja chcę sobie wziąć oddzielnie
Coś, jakiś pro... jakiś program ci działa w tle.
Ale
okulary.
Sam jesteś debil.
Justynka sama wziąć.
Baranie.
Dobra, zamykaj. Dobra, myślę, że na basen, no jeszcze kąpielówki, nie? Na wodę trzeba wziąć.
Ja zaraz spadam, bo muszę się iść do kościoła. Okej, Szymon.
Przepraszam, odsuniesz się.
Wędkarstwo. O, kolega bardzo wędkarstwo lubi.
Mama,
Za chwilę, Antoś, spokojnie.
moje kopy.
Już nas nie przeżywa, przezywa, już go nie ma.
Twoje kąpielówki? Ty masz strój właśnie, za mały! Za mały!
No dobra, Radek, trzymaj się, cześć.
Tak.
Tak więc słuchajcie.
Nie kupił ci tata dzisiaj.
Plecak tutaj już jest zebrany, jak widzicie.
Jeszcze nie całkiem.
Kara... Jak to nie całkiem? E! Jeszcze coś?
No, no muszę sobie wziąć przecież strój.
Strój.
A, bo br- brudery to duże, nie?
Justynek za duże, nie?
No właśnie. Nie wiem, czy będzie czas się nimi bawić, o to chodzi, nie?
Ja muszę.
Tu są jakieś jeszcze.
Bo jak mamy...
A ja muszę.
Justyna, przestań marudzić.
A ona coś musi.
Muszę. Coś.
Tam jest już Justynki. Tutaj Antoś, jeszcze dwa samochody tutaj zostały.
Okej.
No.
Czekaj, bo Antoś szuka.
Mama, mama, mogę coś
Ja dostałem z komunika... pięć tysięcy.
No znowu nie wiem.
na pasie?
Tu są.
A. Mateusz Banach zero siedem na web.
Antoś chyba bez czepka, co?
Pięknie.
Nie, ja szczepkiem.
<laughs> Elo, pozdrawiam cię, Patman YouTube dwadzieścia trzy. Siema, cześć Sławciu.
Trochę za ciasno.
Za duża głowa.
Ty, no to jest... To jest za ciasne. Antoś, co ty? A ty masz takie kąpielówki... Yy...
Nie, nie rozbieraj.
No nie teraz, co ty robisz?
A ja fajnie przymierzyć.
No dobra.
No to dobra, to ja się odwrócę, trzymaj.
No, ale ja nie będę ściągnął majtek.
No dobrze, to nie ściągnę.
A, no to dobra, ty, bo ja myślałem, że tu już węża chcesz wywalić, no wiesz.
Ja sam.
Ania, nie jest, nie pracujesz na kuchni, nie? <laughs>
Te, dla niego jest za ciasno, a dla mnie idealnie.
Justyna, ściągnij te gacie z głowy. O, pozdrawiam.
Justyna, bardzo dobrze.
Dzisiaj kolega zdał na kartę rowerową i dostał ją, super.
Idealnie, Justyna.
Jaguara sobie kupił.
O, dzięki.
Nieźle. Siema Tata Jantek, siema Natasza Wesołowska.
Chodź, chodź szybko.
Cześć, cześć.
I co, Antoś, dobre te kąpielówy?
No prawie, prawie. Znaczy,
Patrzcie.
Justyna, wyciągaj tą głowę, ściągaj, to są gacie Antosia stare.
pożyczysz jej te gacie.
Tak samo zbierający Pottinger stoi u mnie na podwórku.
I damy jej to.
O, czyli ta.
Jumbo. Pottinger. No to nieźle, kolego, widzę, że masz dobry sprzęt. Jumbo sześć sześćset.
Tata, zobacz, płetwonurek przyszedł.
Powermatic. Co? O, pokaż się tutaj, chodź, zobaczymy. Czy jesteś gotowy na... Odejdź tutaj, kolego, chodź tutaj.
Każdy z innej parafii, pirat.
Dobra, to jest piracki tutaj taki... Yy...
Tu jest surfer,
Tu jest yy, surfing, dobra.
Meduza.
I gacie.
a tam jest dinozaury.
I gacie, pokaż się tutaj.
Justyna jak ogląda.
Sprawdzimy, czy mocno się guma trzyma. Pół! <laughs> Dobrze.
Ja wyglądam. Poczekaj.
O, kolega chce kanał wędkarski zrobić.
Justyna! Justyna!
Czy będziemy kupywać Farming Simulator dwadzieścia dwa? Oczywiście.
Że nie? Czy że to?
Justyna gacie na głowie. <laughs> A ja mam żniwa w polu, skończę pracę o dwudziestej drugiej.
To wszystko przez pandemię, tata.
O Jezu. To roboty.
A gdzie ty mieszkasz? W jakiej...
Spodnie nieprzemakalne na basen.
To bo kolega gdzieś na południu, skoro już zaczęli z żniwa.
Po co ci spodnie na przy... nieprzemakalne, tata, na deszcz na basen?
O, Antoś chce się jeszcze chyba mocno spocić.
A ty nie będziesz w puszczy.
Ja ja jestem ja
Weź niech to ściągnij.
Ja już tata nie będę kupiła spodni, bo ja za, nie, za chwilę pójdę do kąpieli.
<laughs>
Dobra, to chodź tutaj, kup.
Bajki kupię.
No, co Antoś, już ściągasz?
Bajki kupię.
Tak, no bo to było przebierzenie.
Powiedz tacie, że to jest U V.
A, to jest...
Chodź.
Ale nie wiem, po co mu U V, jak to będzie najprawdopodobniej zadaszone.
Nieprawda.
Nie? O.
Wiesz, ile tam jest miejsca? Trzymaj.
Dobra, Antoś, ubieraj się i chodź tutaj.
Szybko, nie negliżuj, żeby nas...
U kolegi za trzy tygodnie żniwa.
Ojej! Ojej!
No.
Dobra.
Ojej! Ciu, nie mogę się uwolnić.
Bo zaczął o drugiej w nocy. O, o kurczę. Pozdrówcie Antka ode mnie. Antoś, masz e, pozdrowienia od Patman YouTube kropka dwadzieścia trzy.
To to
Dziękuję bardzo.
Masz zamiar mieć żniwa w maju, skoro wszystko jest zielone. No właśnie, też się tak zastanawiam, gdzie ten kolega mieszka.
Chodź tutaj.
Chyba w Ameryce.
Siema.
Chodź, ciebie przymierzę.
Bierzcie ze sobą brudery, no tylko nie wiadomo, co tutaj wziąć, kurde.
Coś małego.
Nie wiem. To tego może gąsienicowego.
Nie, ja nie chcę wuderu.
On. <laughs> Brudery za duże, słuchajcie. Potem co my będziemy z tymi bruderami?
My wyjeżdżamy tylko na weekend i...
No, na weekend i za chwilę wracamy, nie?
A nie, a nie przeprowadzamy się przecież.
O, jeszcze tutaj mamy, nie? <laughs> Może ten kombajn weźmiemy z Aleksandra, przepraszam. Kurde, ale tam tego jest. Już nie mamy, nie mam gdzie tego trzymać, słuchajcie. Powaga, nie? Jakie macie plany na wakacje? No nie mamy zbytnio takich planów.
Mamy, tata.
Ja nie mam. Oni mają. Ja nie.
Rower
Bo u nas szybko rośnie. A. Siema Amcia lol. Siemka, siemka. Dobra, Antoś. Czyli można powiedzieć, że jesteś już spakowany, nie?
Patrz, tata.
O, a ty jaką masz ładną koszulkę.
A zobacz, jakie kąpielówki sobie wzięła.
A kąpielówki, o Jezu, dinozaurowe. A ja tutaj, moi drodzy, tutaj jeszcze mamy katalog
Ale przecież może mieć dinozaur.
Daj, poskładamy to.
z Brudera dwa tysiące jedenaście.
Dawaj, poskładamy.
A
Kocham was, dzięki.
Ja przecież...
Szafran, ja mam dwieście hektarów i wiele jest to jest do roboty, no.
Ale trzeba ładnie to.
No ja to nie mam pewnie...
patrz, Anton.
trzydzieści sześć to już też troszeczkę pola już jest.
Patrz, Anto.
Ty wiesz, gdzie to jest?
Już jest też co robić. Dobra, pozdrów Antka.
Nie, bardzo ładnie.
Antoś, masz pozdrowienia od Bartka.
Dzięki bardzo.
Pozdrów rodzinkę ode mnie.
Taka Justyna się przybawi
Dzięki,
Patrz,
na
Boberek.
tata.
No widzę cię.
Justyna, możesz sobie wziąć tę kąpielu.
<laughs> Może nie.
Nie ma to jak majtki pobrać. <laughs>
Nie ma to jak majty po starszym bracie, nie? W ogóle. Antoś, mam tutaj ten katalog z Brudera, którego chyba jeszcze tak nie oglądaliśmy, co?
Znaczy, oglądaliśmy sami. Chodź, Justyna, chodź. To spakujesz sobie do plecaka, chodź.
No.
Chodź, tato.
Ja za trzy lata będę miał dwieście trzydzieści cztery.
No, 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 no.
O kurde.
Mm,
Kryształową kulę masz czy co? Że wiesz co będzie za trzy lata? Pozdro.
mm, mm.
A wiecie, że was Farmingu dwadzieścia dwa, że co?
Mm.
Fan gier. My dzisiaj kończymy siano kiszonkę.
Mm, mm,
O kurde. A robiliście z czego?
mm, mm.
Z kukurydzy? Ja ostatnio kupiłem John Deere agregat. O! O, tu są te, Antoś, te sygnały. Antek ma gacie. No ma gacie, a co ma? Dobrze, że nie potacie.
Sygnały, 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 sygnały.
<laughs> O.
Patrz, tata.
My w dwie osoby robimy, bo dziadek kończy już robotę w polu. Ja zaczynam, a wujek, który ma gospę, to sieje i kosi tylko.
Patrz, tata.
Aha. No tak, trzeba robić, to trzeba.
Oje! Kąpielówki.
Ja mam kąpielówki, spoko. Jak będzie trzeba, to założę taki kąpielówki z worka jutowego.
Co to jest? Worek piłkowy.
Taki tam, z takiego drapiącego. Taki śliski, taki kremowy, nie kremowy.
Oj, reklata, ja
Może być też y, chyba czerwony, tam zależy jaki kolor, ale taki taki żółkowy, z tworzywa sztucznego.
Patrz, tata.
Zmieścić się ten stół?
Żyto.
To to patrz, jaki wyścigowy.
Będzie dalej live, jeśli będziecie jechać na wakacje. No, coś tam zrobimy chyba. Co? A to Mercedesa ma. A to widzieliśmy chyba, jak byliśmy w Iławie. Ja teraz jestem w Bieszczadach na wakacjach i jestem z Krakowa. O, Bartek! To my jesteśmy z Gdańska, pozdrawiamy cię. <laughs>
A słuchajcie,
Na końcu Polski żyje.
No, trzymaj się, Agro. Czemu wy jeszcze pięćset subów nie macie? No nie wiem. <laughs>
a słuchajcie, ostatnio tyle było głosów oddanych pod ankietą.
Ty, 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 ty.
Powiedzcie, czy chcecie więcej takich ankiet?
No właśnie. Może, może się wam spodoba, bo my też chcemy poznać waszą opinię, nie? Dzięki temu, wiecie.
Albo trochę się o was dowiedzieć, ile macie lat, czy
Jest.
nie zmieści się, gdzie mieszkacie, czy coś.
No. U mnie wuja kosi żyto teraz.
Tą ładowarkę, ja chcę tą ładowarkę.
Mój dziadek kupił Claasa Lexiona na żniwa. O proszę.
Zapytaj się u Antosia, czy może
Ładowarka, ładowarka,
Gdzie ładowarka?
wziąć do Antosia.
ładowarka, ładowarka,
A.
Zapytaj się Antosia.
ładowarka, ładowarka, ładowarka.
Nie.
Justyna.
Justynka, co jest?
Antoś, może Justyna dać sobie swój strój, strój do ciebie?
Będziemy mieli sadownictwo. No, ciekawe. Co to będzie?
Nie, nie mam. Ja muszę sobie, ja sobie biorę.
Mój kolega taty ma pole dwieście trzysta hektarów. Pola robią to przez dwa tygodnie.
Dobra, Justyna zmieściła.
Ale jedno pole ma takie? dwieście trzysta hektarów?
Nie się.
Antoś, masz pozdrowienia od Na- Nataszy Wesołowskiej.
Proszę. Zobacz, czy ciężki.
Dziękuję.
Ja mam dwanaście lat i teraz z moją siostrą jesteśmy w basenie.
Załóż twój spadochron.
Woo!
U nas się coś chmurzy.
Basen! Basen, basen. Nad Gdańskiem, słuchajcie, chmury ciemne.
Ale cały dzień się chmurzy, a pokazywało trzydzieści dwa stopnie.
No. Basen też fajna sprawa. Ja marzę o tym, żeby mieć basen tutaj, nie? Bartosz Hamerski, siemanko.
I co, strasznie Justyna plecak?
Nie.
Ale jeszcze co trzeba wziąć na basen?
Oglądam was, jasne. Dziękujemy bardzo.
Ręczniki.
Jeżeli będą słabe plony, to się mu to nie zwróci.
I jedzonko.
No właśnie, kurde, to jest z tym rolnictwem, słuchajcie, najgorsze, że jesteście uzależnieni po pierwsze od pogody, po drugie, na przykład jak grad jest, nie? Jak nie macie ubezpieczonego pola, to też, kurde, ciężka sprawa.
Tata dużo jedzenia?
Co dużo jedzenia?
Na basen mówi, czy
Nie,
Tata, my mamy
można
no co ty.
te koguty,
zgłodnieć.
Tak.
a są jeszcze te.
Można głodnieć.
No właśnie.
O je. O
Można
No jej.
je.
głodnieć.
O je.
No można, no na basenie tak, bo jak się dużo tam, wiesz.
A ty tam będziesz aż sześć godzin.
O je.
O Jezu.
O
Tak.
O, u kolegi bardzo gorąco.
Jezu, sześć godzin.
Wozimy na cztery klasy i sieczkarnię case.
Się tak gorąco.
O kurde, ale to musi iść.
Tata, chciałbyś jeden kubek?
Nic tylko kamerę, GoPro.
Tak.
Jak swój wiatrak?
No u mnie dzisiaj w nocy o trzeciej był grad wielkości jajka i zrobił dziury w dachu.
Gdzie my to podłączymy? O rany.
O ja.
I pewnie zboże też powybijane, co?
No na pewno. Dobra, słuchajcie, my będziemy kończyć. Jesteśmy już w miarę spakowani na wyjazd. Na jutro. Co, Antoś, jak się czujesz przed wyjazdem?
Mhm. On, man, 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 man,
No.
No on chyba jest niepewny, bo oni nie wiedzą, gdzie jadą.
man.
No właśnie, oni nie wiedzą, co to będzie za niespodzianka.
A dzisiaj próbował podsłuchiwać, jak się babcia mnie zapytała, gdzie jedziemy.
To będzie.
No.
I szedł za mną. Ja mu mówię, nie idź, a on idzie.
No.
Przyczepił się jak mucha do lepu.
No, miłego wyjazdu. Dziękujemy bardzo.
O, spadochroniarz idzie.
Dobra, kończymy. Trzymajcie się, pozdrawiamy was bardzo serdecznie.
Tata, ja
Do zobaczenia. Cześć!
Cześć! A, jutro będzie filmik. Pomimo tego, że wyjazd, to będzie filmik.
Jutro. Tak, jutro wrzucimy.
O której, tata?
No nie wiem, o ósmej.
A chcecie premierę, czy nie?
No właśnie. Czy chcecie premierę, chłopy?
chcemy filmie.
Żebyśmy popisali na czacie, czy wolicie, żeby tylko wrzucić i wystrzel, zapomnij.
I koniec. Bo ostatnio nie było premiery, dlatego się pytam.
<laughs> Dzięki bardzo.
No my mieszkamy pod Pruszczem.
Japonki? A, Justyna.
Ja tam live wolę.
Klapki na basen.
Premiera, tak, tak, chcemy, chcą. Dobra, to trzymajcie się, cześć.
To może na dziewiątą. Pa!